Siemanko, siemanko, z tej strony ZSTiO. Dzisiaj jesteśmy na Stadionie Miejskim w Białymstoku i nagrywamy dla was vloga z targów pracy i edukacji.
Jestem Gosia, jestem z profilu technik hotelarstwa. Na stoisku znajdują się ciasteczka, babeczki, kanapki, woda, kawa, herbata. <laughs> Kawa, herbata, można się częstować. Na kierunku zajmujemy się gotowaniem między innymi, na zajęciach obsługi konsumenta. Zajmujemy się przygotowaniem do zawodu w hotelu, do pracy w recepcji. No i w sumie tyle.
Więc ja mam zaczynać. Co mogę powiedzieć o naszej szkole? Jest bardzo nowoczesna, jak widać. Mamy w szkole własnego VR-a, jeszcze kierownicę. Bardzo przyjazna atmosfera. Ostatnio doszło wiele komputerów do naszej szkoły. Oczywiście najlepszej klasy komputerów. Nauczyciele od zawodowych to po prostu najlepsi nauczyciele. Bardzo mili, bardzo fajna atmosfera za każdym razem jest i co można więcej powiedzieć? No bardzo polecamy naszą szkołę i zapraszamy wszystkich, którzy są chętni i ciekawi w dołączeniu do niej.
Hej, jestem Adam, to jest Dominika. Mamy stanowisko technik przemysłu mody, na którym mamy książki odnośnie naszego kierunku, ulotki, które zawierają dużo informacji o naszej szkole, która jest super. Mamy też super torby, są świetne i maseczki oraz maszynę, która niestety nie ma prądu, ale i tak można niej szyć i jest super.
Cześć, ze mną były absolwent naszej szkoły, który powie wam mniej więcej, jakie były jego odczucia i jak się czuł w trakcie pobytu w naszej szkole.
Dobra, generalnie zaczynając od tego, jak się zaczęła historia z tą szkołą. W głównej mierze pewnie tak jak większość osób, bo znajomi, bo blisko, bo coś. Ale to był najlepszy wybór w moim życiu, naprawdę. Jakby kadra nauczycielska, może nie wszyscy, nie będę wymieniał z nazwisk, nie wszyscy mi przypadli do gustu, ale od zawodowych nauczycieli to no, kocham ich naprawdę. Pana Tomasza Kalinowskiego, pana Mateusza Leńskiego. Przysięgam, kocham nad życie. I to, że tylko tych dwóch panów wymieniłem, to nie znaczy, że tylko ich kocham. Naprawdę, większość kadry, wspaniali ludzie. Uwielbiam ich, kocham i ściskam czule. Mam nadzieję, że w zdrowiu sobie żyją.
Może powiesz nam, co dokładnie wyniosłeś z naszej szkoły i jak wpłynęło to na twoje życie po szkole?
Tak szczerze, bez żartów, trochę większy szacunek do ludzi. Jak wiemy, jest to szkoła integracyjna, więc trochę też taki szacunek do nie takich normatywnych osób, jak się widzi, czy coś. Na przykład wcześniej osoby na wózku, no wiadomo, nie jest to dla dziecka normalne, że o, ktoś jeździ na wózku, ale z czasem, tak jak to się było w tym, po prostu codziennie się bywało, to tak trochę większy szacunek do tego się nabrało. Głównie taki mocny szacunek do innych ludzi. To wyniosłem.
Więc jeszcze ostatnie pytanko. Dlaczego polecasz naszą szkołę innym?
Tyle. Nauczysz się dużo naprawdę rzeczy, zrobisz dużo rzeczy. Mieliśmy wcześniej NTG, teraz to się trochę przebranżowiło, inna nazwa. Niestety przez COVID-a też to trochę ucichło, ale naprawdę kwestia informatyczna, zrobisz różne rzeczy. Kwestie wszelakiej maści innych profili, zrobisz dużo rzeczy. Jest dużo działalności w szkole, też poza nią, więc dlatego polecam tą szkołę.
Nawet bardzo polecamy. Dziękuję. Cześć, my jesteśmy z ZSTiO i dzisiaj mamy ze sobą.
Kajetana.
Więc powiedz nam, z jakiej szkoły jesteś i po co tutaj przyszedłeś?
Jestem z SP21. Przyszedłem tutaj poszukać jakichś ciekawych szkół, więc
To może nam jeszcze powiesz, czym się interesujesz?
interesuję się piercingiem, sportem i modą.
Świetnie się składa, bo w naszej szkole istnieje też kierunek technik przemysłu mody, na co serdecznie cię zapraszam i też możesz wpaść na dni otwarte, które są 30 i 31 kwietnia. Marca! Marca! My jesteśmy z ZSTiO i jest z nami Powiedz mi, Julia, z jakiej jesteś szkoły i co cię tutaj sprowadza?
Julka. Jestem ze szkoły SP26 i w sumie przyszłam tutaj na targi edukacji i pracy.
Czy jest może coś, czym się bardzo, ale to bardzo interesujesz?
Tak, interesuję się fotografią.
Tylko fotografia?
No, może trochę moda, ale to fotografia to w całym moim serduszku jest.
W naszej szkole mamy właśnie profil fotograficzny, więc serdecznie cię na niego zapraszam. Jak też zapraszam na stanowisko nasze na targach oraz na dni otwarte, które są 30 i 31 marca.
Na pewno wpadnę. Na pewno wpadnę.
Utniemy. Siema, ZSTiO. Drugi dzień targów w sumie. Co więcej, nic w sumie. Zapraszamy. Okej, cześć. Dzisiaj jest ze mną Kamila, która jest przewodniczącą samorządu szkolnego, która opowie wam w sumie trochę o tym, jak jest w naszej szkole i czego możecie się spodziewać.
A więc w naszej szkole mamy mnóstwo ciekawych profili. Naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. Przede wszystkim mamy świetnych specjalistów i pedagogów, którzy bardzo nas wspierają w naszych celach. Mamy świetnie wyposażone sale, mnóstwo sprzętu. Cały czas mamy jakieś programy albo dofinansowania, z których szkoła stara się spełniać życzenia uczniów co do tego, co można dodać. Jakieś mamy strefy relaksu. W naszej szkole jest także wypożyczalnia gier, mamy bistro u Staszica, w którym pracują też nasi hotelarze. A samorząd bardzo ciężko pracuje i stara się, żeby w naszej szkole było jak najlepiej dla naszych uczniów, żeby cały czas coś organizować, żeby po prostu było ciekawie i dobrze się spędzało czas.
Siema, jestem Michał ze szkoły ZSTiO. Dzisiaj jesteśmy na targach na Stadionie Miejskim w Białymstoku. I dzisiaj ze mną są dziewczyny z mojej szkoły, którym zamierzam udzielić kilka pytań. A więc Kinga, dlaczego poleciłabyś naszą szkołę?
Uważam, że mamy bardzo ciekawą ofertę dla naszych uczniów i naszych przyszłych uczniów. Mamy fajne grono pedagogiczne, które jest uczniami, a nie przeciwko uczniów. Mamy też fajną atmosferę w szkole, ponieważ nie ma takiego toxic vibe'u, tylko wszyscy są względem siebie bardzo serdeczni. Tam wiadomo, zdarzają się takie jednostki, które nie są, aczkolwiek większość jest bardzo dobrze do nas nastawiona. Mówię, mamy też fajne szkolenia, jakieś koła zainteresowań, na przykład ja jestem jedną z przedstawicieli koła modelingu, także uważam, że nasza szkoła jest ciekawym wyborem.
Okej, dzięki Kinga. Teraz Diana, jak oceniłabyś pobyt w naszej szkole?
<laughs> No to odczucia z naszej szkoły. Według mnie są bardzo w sumie spoko. Mamy dużo do zaoferowania. Dwa sklepiki, dwa automaty, strefy relaksu, nauczyciele, o i bistro. <laughs> Nauczyciele nasi są spoko, w większości oczywiście, nie mówię, że wszyscy, ale to jak w każdych szkołach oczywiście. Ja się bardzo dobrze czuję oczywiście w naszej szkole i bardzo serdecznie polecam.
Okej, dzięki Diana. A teraz ostatnie pytanie. Patrycja, jakie jest twoje najlepsze doświadczenie związane z naszą szkołą?
Moje doświadczenie. Ciekawe to jest pytanie. Mamy szeroki zakres różnych projektów, różnych kół zainteresowań. Jestem przedstawicielką koła modelingu. Nauczyciele nas bardzo dobrze przygotowują do różnych rzeczy, różnych przedsięwzięć. Mamy też szkolenia pozaszkolne, praktyki tak zwane, gdzie możemy się uczyć swoich zawodów. Nauczyciele nas bardzo dobrze kierują w tym kierunku.
Dzięki za odpowiedzi. To tyle z mojej strony. Siema.
Siema. Cześć. Czołem. Powiedzcie mi, moje drogie uczennice naszego kochanego ZSTiO, jedno słowo o naszej szkole, tak żeby skrócić, streścić. Ale jedno, naprawdę jedno.
Jest super.
To dwa. Jedno słowo.
Polecam.
Dziękujemy. Cześć wszystkim, z tej strony Ola Kot i dzisiaj w Co się słucham zobaczymy, czego słuchają ludzie na Stadionie Miejskim w Białymstoku. I chodźcie ze mną, mamy już pierwszego chłopa. Przepraszam cię, wykonawca i tytuł, co się słucha?
Chemia od nowej ery.
Dziękuję ci bardzo.
Idziemy. Cześć, przepraszam cię bardzo. Wykonawca i tytuł.
Microsoft Teams.
Tak, dziękuję. Siema. Mam fajne ulotki. Giga, fajne. Zostaw to. Mamy giga fajne ulotki i mamy dni otwarte 30 i 31 marca! Tak.
No, zapraszamy na dni otwarte.
Tak. Ale mamy jeszcze jedną bardzo ważną personę tutaj. Znajduje się nasza wicedyrektorka i na pewno nasza wicedyrektorka ma coś ważnego do dodania na koniec naszych targów.
Moi drodzy, spisaliście się znakomicie. Sądzę, że to było najlepsze stanowisko i stoisko szkoły w czasie tych targów. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękujemy wszystkim. Zdecydowanie. Cięcie, pa, cześć.
Aniu, już zakończ.